Witajcie na kanale Piesologia, nazywam się Kasia, a to jest Wektor. Dziś nauczymy się komendy równaj. Komenda równaj jest to dla mnie taki wstęp do nauki chodzenia przy nodze. Najpierw uczę psa komendy równaj, czyli dostawienia się do nogi, a później uczę go komendy noga, czyli podążania koło mojej nogi. Metod, którymi możemy nauczyć psa dostawiania się do nogi, jest bardzo wiele. Jedną z takich metod jest kształtowanie, które polega na tym, że zaznaczamy na przykład kliknięciem zachowanie, o które nam chodzi, czyli zaznaczamy ten moment, kiedy pies stanie przy naszej nodze i oczywiście nagradzamy to zachowanie. Jest to metoda o tyle trudna, że nie jest łatwo nauczyć psa precyzyjnego dostawiania się do nogi i jest to metoda dosyć czasochłonna, ponieważ musimy poświęcić sporo czasu na to, żeby wyłapywać te momenty, kiedy pies dostawi się do nogi i żeby je zaznaczyć i nagrodzić i żeby utrwalić to zachowanie u psa. Kolejną metodą, jaką możemy zastosować, aby nauczyć psa komendy równaj, jest naprowadzanie. Naprowadzanie polega na tym, że trzymamy w ręku smakołyk i naprowadzamy go na pozycję, o którą nam chodzi. Najłatwiej zrobić to w ten sposób, że cofamy się tak jakby jeden krok czy pół kroku, zataczamy taką szeroką ósemkę za sobą i w ten sposób pies ma możliwość, ma miejsce, żeby się nawrócić i żeby stanąć przy nodze. Oczywiście im większy pies, tym ten wykrok do tyłu powinien być większy, po to, żeby pies mógł zatoczyć pełną tak jakby ósemkę i równo stanąć przy naszej nodze. Jeżeli zrobimy to za płytko, pies nie będzie miał odpowiednio dużego promienia do skrętu i stanie po prostu przy nodze krzywo albo stanie tylko głową w kierunku naszej nogi, a tył psa będzie odstawiony od nogi. Jeżeli nasz pies zrozumie już, o co chodzi z naprowadzaniem ręką ze smakołykiem, możemy zacząć naprowadzać go bez smakołyka, potem możemy zacząć dodawać gest, komendę słowną i w ten sposób nauczyć psa tego zachowania. Trzecia metoda, jaką możecie zastosować, to metoda na miskę. Nazwałam ją tak dlatego, ponieważ potrzebny jest przedmiot. Ja akurat użyłam miski, stąd ta nazwa. Zanim jednak opowiem Wam o tym, na czym polega metoda na miskę i jak ją stosować, krótka uwaga na temat nagradzania psa, ponieważ jest to dosyć ważne, wszystko jedno, którą metodą postanowicie psa nauczyć komendy równaj. Ważne jest to, aby nagradzać psa po zewnętrznej stronie, a nie po wewnętrznej stronie. Ponieważ jeżeli nagradzacie psa po zewnętrznej stronie, ma on tendencję do dostawienia się jeszcze bliżej do Waszej nogi. Natomiast jeżeli nagradzacie go od wewnątrz, to wtedy będzie odstawiał się od nogi i uzyskujecie efekt odwrotny od tego, który chcecie osiągnąć. A teraz już opowiem Wam, o co chodzi z tą miską.
No więc jest to metoda, która może wydawać się na początku trochę skomplikowana i czasochłonna, natomiast jest naprawdę bardzo fajną metodą i uczy psa nie tylko dostawiania się do nogi, ale również różnych innych rzeczy, takich jak świadomość tyłu, ćwiczy mięśnie psa, których pies na co dzień nie używa, które przydają mu się przy różnych innych ćwiczeniach. I korzystając z tej metody uzyskacie efekt, że pies dosłownie będzie kleił się do Waszej nogi. I jest to efekt, który trudno uzyskać, stosując inne metody. Zaczynamy, ustawiając miskę albo jakiś inny przedmiot na ziemi. Dobrze, żeby był to przedmiot okrągły, ponieważ będziemy chcieli, aby pies obracał się wokół niego. I dobrze, żeby był w miarę stabilny, ponieważ pies przednimi łapami będzie stał na tym przedmiocie i musi utrzymać dosyć łatwo równowagę. Pierwszym etapem jest nauczenie psa wchodzenia na miskę. I są psy, dla których to będzie dosyć łatwe, są psy, które pewnie będą podchodziły do tego z jakąś taką rezerwą i nieufnością. Najlepiej naprowadzić psa smakołykiem na miskę i klikać każdą interakcję z miską. Jeżeli pies spojrzy na miskę, dotknie łapą, wejdzie jedną łapą, no to potem już wystarczy kliknąć postawienie drugiej łapy. Jeżeli uda Wam się uzyskać ten efekt, że pies stoi już dwoma łapami na misce, możecie nagrodzić go całą serią smakołyków, wzmacniając to zachowanie i dając psu taki jasny komunikat, że właśnie o to Wam chodziło. Kolejnym etapem jest kliknięcie za najmniejszy nawet ruch tylnymi łapami wokół miski. Najłatwiej jest zachęcić psa do tego ruchu, trzymając w ręku smakołyk i obracając się samemu wokół miski. Wtedy pies, podążając za smakołykiem, ma taką tendencję, żeby też zrobić chociażby pół kroku. I oczywiście klikacie w tym momencie, kiedy pies postawi pierwszy krok, nagradzacie go i w ten sposób uzyskujecie zachowanie, o które Wam chodziło. Jeżeli Wasz pies ma duży problem z postawieniem tego pierwszego kroku, to klikajcie nawet za przeniesienie ciężaru ciała z jednej łapy na drugą. Kolejnym etapem jest oczywiście podnoszenie psu poprzeczki i klikanie za coraz większą ilość kroków zrobioną dookoła miski. Docelowo fajnie byłoby osiągnąć taki efekt, kiedy klikacie dopiero po zrobieniu jednego albo nawet dwóch okrążeń wokół miski. I warto jest tutaj ćwiczyć chodzenie wokół miski zarówno w lewą, jak i w prawą stronę, ponieważ pies ćwiczy mięśnie i dobrze jest, żeby ćwiczył je symetrycznie. Jeżeli widzicie, że Wasz pies w jedną stronę chodzi z dużą łatwością, a w drugą stronę idzie mu trochę gorzej, to możecie ćwiczyć trochę więcej powtórzeń na tą stronę, z którą pies ma problem. Po to właśnie, żeby wyćwiczyć te mięśnie, które są po słabszej stronie.
Kolejnym etapem jest naprowadzanie psa gestem na to, żeby okrążał miskę i klikamy w momencie, kiedy dotknie naszej nogi. Jeżeli będziecie klikać w momencie, kiedy dotyka nogi, to właśnie uzyskacie ten efekt klejenia się później psa do nogi. Możecie oczywiście klikać też chwilę wcześniej, albo jeżeli Wasz pies będzie się zatrzymywał kilka centymetrów obok nogi, to już jest dobry moment, żeby kliknąć i nagrodzić psa za takie zachowanie. Oczywiście na początku starajcie się, żeby to było dla psa jak najprostsze, czyli nie stójcie przed nim i nie wymagajcie, że pies zrobi pół okrążenia, żeby dostawić się do Waszej nogi. Starajcie się raczej stanąć obok niego w odległości takich 2-3 kroków, tak żeby zadanie było dla niego stosunkowo proste i żeby szybko osiągnął sukces i zrozumiał, o co Wam w tym zadaniu chodzi. Jeżeli pies będzie już umiał dostawiać się do nogi, kiedy stoicie obok niego, będziecie mogli wymagać od niego troszeczkę więcej i będziecie mogli na przykład stać właśnie naprzeciwko niego i naprowadzać go gestem, żeby dostawił się do Waszej nogi. Następnie możecie wprowadzić troszkę trudniejszy i taki mniej oczywisty dla psa przedmiot. Jeżeli już ćwiczenia na misce wychodzą Wam bezbłędnie, to proponuję właśnie zmiany przedmiotu. Może to być książka albo jakieś czasopismo. Ja akurat użyłam takiego drewnianego talerza, który również jest okrągły, co trochę ułatwia psu sprawę, ale jest płaski i dosyć mały, dlatego pies musi się mocno koncentrować, żeby utrzymać łapę na tym obiekcie. Jeżeli wprowadzacie nowy obiekt, dobrze jest przejść przez wszystkie etapy od początku, czyli na początku naprowadzacie psa, żeby w ogóle wszedł na obiekt, później prosicie go o wykonanie jednego, dwóch kroków wokół obiektu i dopiero później zaczynacie prosić go o wykonanie całego obrotu i o dostawienie się do nogi. Kiedy Wasz pies nauczy się już dostawiania do nogi na misce oraz na jakimś innym obiekcie, warto jest wprowadzić komendę słowną równaj oraz gest. Oczywiście na początek zawsze doradzam wprowadzenie gestu, ponieważ gesty są dla psów łatwiejsze do zrozumienia i bardziej czytelne. I możecie tu sobie wymyśleć jakiś dowolny gest. Takim najpopularniejszym chyba gestem jest klepnięcie w udo. I jest to też o tyle dobry gest, że jeżeli chcemy, żeby pies dostawił się do prawego uda, to możemy klepnąć w prawe udo, a jeżeli do lewego, to w lewe. I jest to dla psa jasny sygnał, czego od niego oczekujemy. Jeżeli pies będzie już reagował na gest, oczywiście można wprowadzić komendę słowną równaj. Powinno to wyglądać w ten sposób, że najpierw mówimy równaj, później klepiemy się w udo i nagradzamy psa za dostawienie się do nogi. Z czasem będzie można wycofać gest i już samym słowem równaj oczekiwać, że pies dostawi się do nogi. Jeżeli uda Wam się dojść już do tego etapu, to w zasadzie możecie usunąć przedmiot i poprosić psa o równanie do nogi. Takie normalne, już bez żadnej podpowiedzi, bez żadnego przedmiotu. Jeżeli widzicie, że Wasz pies jest trochę zdezorientowany, kiedy nie posiada przedmiotu pod łapami i tak nie do końca wie, co ma zrobić, możecie spróbować naprowadzić go ręką raz, drugi, żeby przypomnieć mu, o co chodzi w tym ćwiczeniu. Natomiast jeżeli trening został przeprowadzony prawidłowo, to nie powinno być z tym żadnego problemu i na tym etapie pies powinien już zacząć właśnie okrążać Was i dostawiać się do nogi, kiedy tylko usłyszy komendę albo zobaczy gest. W moim przypadku nauczenie Wektora komendy równaj zajęło 3 takie 5-10 minutowe sesje. Także nie zajmuje to jakoś strasznie dużo czasu, a efekt, jak możecie zobaczyć, jest naprawdę fajny. Po przeprowadzeniu tego treningu Wektor nie tylko dostawia się do nogi siedząc przede mną, ale także dostawia się do nogi, kiedy idę w bok, kiedy skręcam w lewo, czy kręcę się wokół własnej osi. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam nauczyć Wasze psy komendy równaj. W kolejnym filmiku na pewno opowiem trochę więcej o tym, jak nauczyć psa chodzenia przy nodze. Dlatego zachęcam Was do subskrybowania kanału Piesologii oraz do śledzenia naszego bloga. Do zobaczenia.